W tej części o efektach jeszcze, ale bardziej ogólnie. Postaram się jeszcze przybliżyć Wam kilka ciekawych efektów, jak one wyglądają, jakie mają zastosowanie na przykład, a generalnie to jest tak jak z filtrami. Nie da się podać jakichś gotowych ustawień, aby uzyskać gotowy efekt. Oczywiście jest to zależne od obiektu, do którego ten efekt jest użyty. I mamy tutaj dla internetu efekty, cięcie na przykład na potrzeby internetu, kolor możemy modyfikować przy pomocy efektów, ścieżkę, jeszcze oprócz perspektywy czy obwiedni. Jest jeszcze sporo innych tutaj rzeczy, obrazki możemy osadzać, prezentacja Joystick, Joyce Inc, raster, czyli to właściwie dotyczy tutaj efektów jakby zaimportowanych, głównie zaimportowanych obrazków czy zdjęć. Renderowanie jeszcze jest, prawda, efekty dla tekstu możemy wykorzystać, wizualizacja ścieżki i wygeneruj ze ścieżki też jeszcze jest tutaj na przykład rozproszenie, rozmycie krawędzi, deseń Woronoja na przykład, to akurat pokażę, o co chodzi. Mamy sporo jeszcze tych efektów i dla przykładu niech to będzie znowu moja litera nieśmiertelna R. Zrobię większą, żeby to wszystko dokładnie było widać. Kolor taki zróbmy intensywny, pomarańczowy. Ok, no zobaczmy pierwszy z brzegu tutaj na przykład modyfikuj ścieżkę i krawędź 3D. Przydatna sprawa jak najbardziej. Oczywiście mamy modyfikacje, tutaj możemy sobie ustawiać, jak widać jest tego sporo. Ja nic nie zmieniam, kliknę po prostu podgląd, żeby Wam pokazać, o co chodzi. Oczywiście zapomniałem o rzeczy najważniejszej. Aby korzystać z efektów, obiekt musi być ścieżką, a nie tekstem, czyli obiekt w ścieżkę i także nie grupą, czyli rozgrupuj. Ok, no i teraz właśnie podgląd. Proszę bardzo, prawda? Na krawędzi takie zaokrąglenie powstało. Część tego jest w cieniu, część jakby oświetlona troszeczkę. Dość ciekawy efekt, prawda? Oczywiście tu manipulując tymi ustawieniami możemy sobie zmieniać wygląd tego efektu. Dobrze, zamknij. Dalej, kolejny na przykład tutaj modyfikuj ścieżkę, generuj fraktale. To jest dość ciekawa sprawa, bo korzystając z tego efektu możemy tworzyć sobie różnego rodzaju no, losowe plamy, że tak <laughs> się mogę wyrazić. Oczywiście nie tylko, bo nie o to chodzi, ale właśnie można użyć tego typu narzędzia, efektu do wygenerowania takich plam. Ja tu takie ustawienia dokonałem. Bazowo to jest 4 i chyba i 4, nie pamiętam dokładnie. 10 to jest maksymalna wartość, jeśli chodzi o podziały. Kliknę podgląd i popatrzmy. Powstała no tak troszeczkę w kształcie litery R, prawda? Ale taka plama jakby. No niby fraktal, to dla mnie to nie jest fraktal, ale okej, no w porządku.
Tak się nazywa to narzędzie, nie będę tutaj polemizował. Prawda? Mamy tego typu element. To oczywiście zmieniając na przykład wygładzanie, ustawię go na 6. Wcisnę Enter, zobaczmy teraz, jaki będzie efekt. Troszeczkę inaczej, to już bardziej R przypomina, prawda? Już nie rozbiegła się ta litera tak we wszystkie strony, a bardziej skupiona jest i też te krawędzie, prawda, tak poszarpane. Też można to wykorzystać, aby na przykład tylko troszkę, ustawię 10, tylko trochę litera była zniekształcona. Na przykład w ten sposób. OK, zamknij. No dobrze, przejdziemy dalej, popatrzmy, co tu jeszcze jest ciekawego. Perspektywa to już mówiłem, wir na przykład. Z tym, że wir o wiele lepsze zastosowanie będzie miał na przykład w zdjęciu, ale tu możemy nieco skręcić przy tym przypadku tą literę. Ustawię wartość 3 na przykład. I skręcanie w prawo. Jeżeli wyłączę zaznaczenie, no to będzie skręcanie w lewo. Prawda? To nie bardzo już wygląda jak R, ale jest jakiś inny obiekt utworzony. Wyłączę skręcanie w prawo, będzie w lewo teraz. Proszę bardzo, troszeczkę inaczej to wygląda. Może wartość, żeby to lepiej było widać, że to jest dalej R, ustawię 2. No właśnie, widać, że to jest R i w drugą stronę też jeszcze, no w miarę, chociaż tu już mniej, <laughs> ale dalej jeszcze można się domyśleć, że to jest R. Ok. Dalej efekty. No tu już właściwie nie będę nic więcej pokazywał. Dalej obrazki, możemy osadzić obrazek. Raster to nie. Renderowanie. Renderowanie to są właściwie gotowe obiekty, które możemy utworzyć. Czyli na przykład kalendarz. Klikam, tu mam okno, dość sporo opcji, ustawienia. Początek tygodnia, na przykład niedziela, możemy zmienić, że początek tygodnia to będzie poniedziałek, prawda? Proszę bardzo, poniedziałek do zmiany, rozmieszczenie, kolory, no i język oczywiście. Ja kliknę podgląd, bez żadnych zmian. Bez żadnych zmian właśnie wygląda ten kalendarz. Przesunę troszeczkę. No, jeszcze raz uruchomiłem to, bo słabo był widoczny ten kalendarz. Teraz go widać tutaj, prawda? Może kliknę zastosuj, zamknij, troszeczkę zbliżymy widok. Na ten rok, jak widać, nie dokonywałem żadnych ustawień, to automatycznie w programie zmieniło się. Kalendarz na ten rok gotowy. Usunę go, jakiś inny efekt z tego działu raster, przepraszam, renderowanie, na przykład Szkielet kuli. O, to jest ciekawa <laughs> sprawa, bo w poprzedniej części, w jednej z poprzednich części pokazywałem, jak przy pomocy interpolacji utworzyć sobie siatkę kartograficzną Ziemi, czyli południki w tym przypadku. Oczywiście równoleżniki można w bardzo podobny sposób też utworzyć. A tutaj mamy bardzo gotowy taki właśnie efekt. I południki, i równoleżniki. Zastosuj, zamknij, powiększę, żeby to było dobrze widać. Prawda? Proszę bardzo. Świetnie to wygląda. Oczywiście polecam tworzenie ręcznie, bo wtedy i więcej doświadczenia, i więcej wiedzy zdobywamy na temat narzędzi programu. A później, jeżeli już wiemy dokładnie, jak to działa, jednym kliknięciem mamy naszą kulę ziemską jako siatkę kartograficzną. Ok, usuń, wrócę do mojej litery. A może przesunę jeszcze troszeczkę, zaimportuję pewien jakiś plik tutaj graficzny. Niech to sobie będzie tego typu zdjęcie. Praca graficzna też wykonana jakiś czas temu. Ok, no i tutaj opcje, efekty, raster. To dotyczy właśnie zaimportowanych obrazków. Czyli na przykład możemy sobie tu ustalić na przykład kontrast, prawda? Przy pomocy efektu. Popatrzmy, zwiększymy o 2, podgląd. Proszę bardzo, zwiększył się kontrast, prawda? Widać to. Wyłączę podgląd, włączę. Prawda? Czyli oddziaływanie tego efektu na obrazki generalnie zaimportowane. Inny na przykład efekty, raster, no na przykład skręcanie. To jest podobna sprawa jak wir, z tym, że literę obracałem w pewien sposób, a tu będę skręcał. Dokładnie tworzył taki dokładny wir. To się właściwie, ten efekt powinien się nazywać wir, a to, co robiłem poprzednio z tą literą, to powinno być właśnie skręcanie, odwrotnie. No ale jest jak jest, nie mam wpływu na to. Podgląd, popatrzmy, o 30 stopni troszeczkę się skręcił obrazek, tak? Można maksymalnie ustawić 360. Proszę bardzo, więcej nie można, ale jest możliwość, kliknę zastosuj, zamknij, aby faktycznie utworzyć wir z tego zdjęcia, używając jakby duplikacji tego efektu, czyli efekty, poprzedni efekt. Klikam i kolejne 360 stopni zostało to obrócone. Jeszcze raz, poprzedni efekt, znowu 360, jeszcze raz i znowu 360, prawda? W tym momencie uzyskałem bardzo ciekawy efekt, który mógłbym wykorzystać na przykład do utworzenia pierścieni wokół planety. Z takiego właśnie zdjęcia. Wycofam operację do normalnego zdjęcia. No jeszcze sporo oczywiście tutaj jest, raster, fala, proszę bardzo, zdjęcie będzie w kształcie fali, podgląd kliknę tylko. Prawda? Tu ustalamy sobie amplitudę, na przykład 10 i długość fali ustalimy na dłuższą, 2 razy 300. Proszę bardzo, lekkie takie pofalowanie wyszło.
Ok, zamknij. Kolejne efekty. Oczywiście poziom, to możemy sobie poprawiać jakby wyrazistość naszego zdjęcia. Rysunek węglem, zobaczmy, co tu wyjdzie ciekawego. Kliknę podgląd tylko. No i mamy, no nawet ciekawie, jak na taki program, który nie specjalizuje się w grafice bitmapowej, to nawet powiem Wam, że bardzo ciekawie to wyszło, ten rysunek węglem. Natomiast <laughs> to wcześniej kiedyś próbowałem użyć. Tu jest też efekt, który ma nam imitować obraz olejny. Niech go znajdę, obraz olejny. Natomiast to już niestety nie ma nic wspólnego z obrazem olejnym. Może trochę, no. <laughs> Może trochę. Ok, zamknij. No i także jak widać jest tutaj sporo tych różnych obiektów, a przede wszystkim jest tutaj sporo, oczywiście nie obiektów, tylko możliwości. Jest ich sporo do poprawiania jakości, bo mamy i tak normalizuj, krawędź, kontrast, koloryzacja, kanał, możemy poziomy z kanałem, poziomy, rozmycie sobie zrobić, wyostrzenie, zmienić rozdzielczość. Więc do poprawienia jakby jakości tego zdjęcia, gdyby ono było niezbyt efektowne, mamy sporo możliwości. I to jest dość dobra sprawa. Dobrze, usunę to zdjęcie, wrócę do litery R. Tu jeszcze możemy na przykład oczywiście rozmieść, efekty dla tekstu są, wizualizacja ścieżki, wygeneruj ze ścieżki na przykład jeszcze jest ciekawe rozproszenie na przykład. To jest dość ciekawa sprawa. Ruch. I tutaj wykonam podgląd. Popatrzmy, o co chodzi. Proszę bardzo. Moja litera, może tak, zastosuj, zamknij. Popatrzmy. Utworzyłem swego rodzaju obiekt 3D, ale nie jest on tak do końca 3D, jak w przypadku, kiedy pokazywałem, jak zrobić to przy użyciu interpolacji. Żeby lepiej było to widać, uruchomię kontur, jakiś niebieski kolor. No i ten kontur zrobimy 2 piksele, prawda? I teraz widać dobrze. Wykonany został ruch pod pewnym kątem, ale jakby nie wszystkie elementy podlegają temu ruchowi. Tutaj wygląda, że ta noga jakby, ta odnoga jest zamknięta. Mam z czterech stron ściankę, ale tutaj z trzech. I tu brakuje, prawda, tego elementu, on jakby się nie poruszał. No jest to swego rodzaju 3D, bardzo fajny efekt zresztą i można go wykorzystać, ale nieco inny niż takie tradycyjne 3D. Cofam operację. OK. No i na koniec omawiania tych niektórych oczywiście tylko efektów. Tutaj tak samo jak z filtrami nie da się podać jakichś gotowych ustawień. Po prostu ja polecam zawsze i zawsze będę to mówił, należy eksperymentować. Eksperymentując uczymy się o wiele szybciej i zdobywamy o wiele większe doświadczenie w pracy z programem. Na koniec jeszcze Deseń Woronoja to jest swego rodzaju, albo można to uznać za popękaną literę, albo ułożoną z elementów kamiennych takich. Ja tu wielkość średnią komórki zrobię większą. Zrobię 50, żeby to było dobrze widać i wielkość krawędzi zrobię 2 piksele. Zobaczmy podgląd, tutaj troszeczkę poczekamy. Proszę bardzo, prawda? Widać, tak jakbyśmy czasami gdzieś tam w jakimś sklepie, czy przed domem na przykład, ludzie właśnie z takich nieregularnych elementów, marmuru na przykład, czy w ogóle kamienia, układają sobie na przykład chodnik. Prawda? Bardzo ładnie to wygląda. No albo tak jak powiedziałem wcześniej, jako efekt popękanej litery można to zastosować. Też dość ciekawa sprawa. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o efekty. W następnej części zapraszam do omówienia, pokażę, jak używać tych dwóch przycisków, o co z nimi chodzi. Ja wspomniałem o tym przy omawianiu tego panelu właśnie, wypełnienie kontur. Mówiłem, że w terminie późniejszym omówię wykorzystanie tych dwóch przycisków, a dlatego, że najpierw trzeba poznać działanie ścieżek i ich możliwość ich tworzenia. Widzimy się w kolejnej części. Na razie dziękuję.